Szanowni Państwo, widzicie to i myślicie, że teraz młodemu Kudlińskiemu w dynkę coś strzeliło i że zaczyna tutaj papierem toaletowym rzucać. Ale <laughs> chcę Wam pokazać coś alternatywnego. Można się zastanowić, hmm, coś alternatywnego do papieru do tyłka. No, hmm, o, naprawdę już zdurniał totalnie. Ale nie, moi drodzy, coś takiego jest. No, moje psy uwielbiają się nimi bawić. Ale pamiętacie ubiegły rok? Jakie wariactwa były w sklepach. Ludzie latali za czym? No, za papierem toaletowym. Wyjeżdżali z pełnymi wózkami, tak jakby mieli to jeść. Więc to arcydziwne zachowanie, ale oczywiście nie o tym chciałem mówić. Chciałem Wam pokazać coś, co już w tytule widzieliście, czyli papier toaletowy w tabletce. Widzicie to? Ja Wam daję to. Hmm, to bardzo ciekawe, prawda? Wygląda to tak. Wiadomo, że nie jest to aż takiej dużej objętości jak nasza rolka papieru, ale można powiedzieć, że to jest swego rodzaju papier toaletowy w tabletce, który możemy zawsze zabrać za sobą. No i wyobrażam sobie, żebyście zabierali sobie do kieszeni e, rolkę papieru toaletowego. To jest kompaktowe, możecie wziąć nawet cały woreczek, jedną tabletkę na, na dzień, no chyba że częściej się wypróżniacie, to możecie wziąć ich więcej na jakieś wyprawy lub na przykład w sytuacji, gdy <clears throat> coś ma się wydarzyć. Wiadomo, nie będziecie biegać z opakowaniem papieru toaletowego na plecach, bo Wam będzie potrzebne. Możecie zapakować kilkadziesiąt lub nawet sto takich tabletek i mieć e, problem rozwiązany. Ja już zabiorę wspaniałą ozdobę, odłożymy ją i przejdziemy do sedna sprawy. Pokażę Wam, jak wyglądają te właśnie wspaniałe, no, można powiedzieć, papier toaletowy, chusteczki, jak zwał, tak zwał. Jest to, jak widzicie, bardzo małe. Wielkości, no, naprawdę niewielkie. Co jedyne potrzebujecie, to odrobinę wody, aby taka mała tabletka zmieniła się w chusteczkę, którą możecie się albo podetrzeć, jeśli trzeba będzie, albo umyć. To nie jest woda do picia, misiu. Masz w miseczce. Ale zobaczcie, jakie to jest dużo. O, widzę, że panowie są tutaj zainteresowani, a już pierwszy interesant.
Zobaczcie, z takiej małej tabletki mamy szmatkę wielkości gdzieś około trzydziestu centymetrów na dwadzieścia pięć, tak około. Jest dość mocna. Jeśli uważacie, że to jest za dużo na jedno podtarcie, <laughs> można to rozedrzeć i podzielić się z kimś, ale oczywiście tutaj żartuję. Do czego może się to przydać? Wiadomo, jeśli wykorzystamy do wiadomego celu, no to to już zostanie wyrzucone. Ale jeśli na przykład wykorzystamy to do wycierania się, bo nie mamy dostępu do, do wody dużej ilości i chcemy się jakoś wyczyścić, lub wyczyścić ręce, lub twarz, lub cokolwiek, to możemy to ponownie wypłukać i ponownie użyć do jakiegoś innego celu, który już nie będzie, powiedzmy, celem takim higienicznym, ale na przykład do przetarcia jakiejś powierzchni, która akurat jest brudna. Więc wiele zastosowań. Jak widzicie, z małej tabletki macie dość dużej wielkości szmatkę. Szmatka jest wiskozowa. Wiskozowa. Powiecie, o sztuczne, sztuczne. Poczytajcie sobie, co to jest wiskoza. Wiskoza jest czymś pochodzenia naturalnego. Wszyscy mówią, że to jest sztuczne włókno, a to wcale sztuczne nie jest. Eee, więc jeszcze raz zaprezentuję, jak to wygląda. Mamy tabletkę. Naprawdę odrobina wody. Odrobina. Nawet pewnie jakbyście splunęli lub trochę śliny tam rzucili, to też nabrałoby odpowiedniej wielkości. Szybko wchłonie, od razu jest gotowe do użycia. Jeśli macie jakieś płyny, na przykład do, nie wiem, do higieny osobistej, jakieś, które mają różnego rodzaju właściwości odkażające, to też możecie polać tym i od razu macie dość dużą płaszczyznę do wykorzystania, czy to do odkażenia siebie, czy tam kogoś z rodziny. Serdecznie Was zachęcam do tego, żeby mieć właśnie włas-, w własnym plecaku ucieczkowym, czy tam nawet w domu, nawet w domu. Nie góry papierów toaletowych, ale tego typu właśnie rozwiązania, które zajmują bardzo mało miejsca. Ale jak sami widzicie, wiele różnych sposobów użycia, między innymi ten najbardziej podstawowy, czyli to, do czego służy papier toaletowy. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że zainteresowały Was papiery toaletowe w tabletkach. Możecie zapakować, o, już tak, taka dygresja. Jeśli używacie różnego rodzaju suplementów witaminowych, one są bardzo często w takich tubach, jako tabletki rozpuszczalne. Możecie zapakować sobie właśnie takowe tabletki a la papierki toaletowe i mieć je zawsze przy sobie, wtedy, gdy będzie trzeba. Bo odrobinę wody zawsze możecie zdobyć. Gdziekolwiek, jakkolwiek. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia następnym razem.